Siemanko, z tej strony Antex, dzisiaj ze mną Ermix.
Siema.
Dzisiaj się zagramy w Grow a Garden, bo to mój pierwszy filmik, ogólnie już to grałem, więc no, mam tu jakieś rzeczy w ogródku. Teraz najpierw pokażę wam mój ogródek. O, mam 4 biliony. Nie jest to jakoś dużo, bo wiem, że inni ludzie już mają po tryliony nawet. Ale tutaj mi rośnie kolejny beanstalk. Tutaj mam złote. Tutaj są te Celestibery. Te mniej ważniejsze to są. Ogólnie ten high fruit to nie wiem. Kosztuje po 500 tysięcy chyba jeden. Tutaj jest Drago. Dragony nie wiem, po co jeszcze trzymam. Tutaj mam grape'y, mushroomsy. Nie wiem, po co jeszcze trzymam brzoskwinkę. A w ogóle to będę potem robił jakieś giveawaye może.
Giveaway. Będę pisał w komentarzach.
No.
Tymczasem ja w komentarzach.
W komentarzach to dosłownie.
Jak będą giveaway, to normalnie subscribe.
No, dobra. Teraz pokażę wam ogród naszego Ermixonka. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ale ja nie mam za
On nie jest jakiś dobry. Temu
Bo ja mało gram, ja bardzo...
On nie gra mało tak jak ja codziennie.
Ja gram raz na tydzień, nawet czasami.
To jest w ogóle jego pierwszy beanstalk, bo wczoraj był. Kto wczoraj kupił, ten kupił.
Bo ja mam mega niefarta w seedach.
No, mam mega niefarta.
Czasami jak jest Beanstalk, to ja, mi się nie wchodzi mi Roblox.
Mam mega niefarta w seedach. No właśnie mega niefarta, bo ciągle jesteś... Jak ty nie grasz, to ciągle są jakieś beanstalki, kakao, pepery.
Blady z tym. Blady w tym.
Jesteś blady w tym, jesteś blady w tym.
O chłopie, Beanstalk mam Frozen.
Aha, dobra.
Pierwszy Beanstalk Frozen.
Kurde. Jest problem. Jo, sod. Zlagowało mi przez chwilę gierkę, nie wiem jak u was. Ale dobra. Nie wiem, potem jeszcze możecie wpisać to w komentarzach, co możemy zagrać.
Piszcie jakieś gry na Robloxie. Co mamy nagrywać? Napiszcie, proszę.
No, sprawdzę seedy.
Co?
Pepper jest, pepper, pepper, pepper.
Pepper! Pepper! Drugi.
Dobra.
Ej, ja myślałem, że będę...
Pepper może nie jest dobry, ale no okej jest, okej, okej.
W końcu nie jestem blady w Pepperach. Drugi Pepper. Jest.
Dobra, lejemy.
Nie jestem blady.
Gdzie ja go w ogóle to posadziłem? Co jest?
Pepper koło Peppera będę miał.
A, tutaj, dobra. To ja idę sprawdzić te Gear Shopa idę sprawdzić.
Pepper jest mały w ogóle. Ale już drugi jest.
Ja chyba już nie będę kupował coconutów, one dużo miejsca zajmują. A są mało opłacalne.
No wiem, kokonaty zajmują dużo miejsca, ale beanstalk też dużo miejsca zajmuje.
Albo kaktusy. Dzisiaj w ogóle dropłem z legendarnego tego jajka ślimaka.
A nie ten z tego zbugowanego?
Nie.
A jak wyglądało?
Tu jest ślimak. No te takie zielone.
No to to jest bug egg.
No tak, bakiego.
Ale ślimak jest nad słaby. Dobra, będą też giveaway może z frutów i w ogóle roślinek. I chyba będą z petów, bo jeszcze mam.
A będą ze seedów.
Ale jak ze seedów boli czy coś?
<laughs> Nie no, jakbyś dał... Aha, bo nie da się dawać ze seedów.
To ten.
A to by już musiało być naprawdę coś dobrego.
<clears throat> Nie wiem, jak na jakieś. Wiem, że to się nie uda, ale może na 1000 subów dokupię Robuxy i zrobię giveaway seedów, że będę giftował wam seedy. Albo na 100?
Na pewno nie po pierwszym odcinku tego nie wbijemy. <laughs>
No, na bank. Ten odcinek nie będzie jakoś za długi. W ogóle. To jest tylko taki do rozpoczęcia w ogóle tego.
Subskrybujcie.
To jest do rozpoczęcia. W ogóle mi dzisiaj dropła mrówka kolejna.
<laughs> Zabawy chyba.
<coughs>
Już rośnie pepper. Basic Sprinklera ładuję tu.
Basic Sprinkler.
Ciekawe, ile dostanę. To nie mało.
Za co? No.
A, 3 miliony.
Jezu, myślałem, że to pisze sell tuf. Tuf. Tego S nie ma.
Nie.
Czekaj. Tuf. Tuf. Dobra, tuf.
Ale seedy się chyba nie da. Nie seed.
Patrz, wchodzisz sobie w seedy. Masz taki prezent, klikasz na, żebym chciał kupić prezencik i mogę ci zgiftować na przykład pepera.
Czekaj. Czekaj.
Ej, zgiftuję ci coconata.
Seed.
Żartuję.
Gift. Za free. A nie.
Nie. Ja wydałem Robuxy.
To trzeba mieć 600. To za 620 czego?
Wydałem Robuxy i potem sobie dokupię więcej i będę mógł robić, i potem zrobię giveaway seedów na jakieś, nie wiem, nie, może nie 1000, a na jakieś 200, 300.
No.
No na razie będę robił giveaway ten owocków i roślinek w ogóle i petów.
I tak pewnie obejrzą to osoby, które grają też w Grow a Garden i są o wiele lepsze ode mnie.
Ale ty masz tutaj mega dobre rzeczy.
Pewnie tak będzie.
Masz mega tutaj frozeny dużo. Dużo tych frozenów.
Te Frozeny są słabe.
Kakao frozen. O, to może zrobić na giveawaya.
Tak w ogóle, jak macie ten owocki pollinated, to napiszcie w komentarzu, bo potrzebuję. Mało. Mało w ogóle mam pollinated rzeczy.
No.
Na Bee Swarmie mam niefarta, bo ciągle lecą, ale jakieś małe główienka zamieniają.
Ja mam chyba pollinated coś. Nie.
Poka.
Nie, wydaje mi się chyba.
Czyli Jockey.
Czy to jest mango?
Sorki w ogóle widzowie, bo ogólnie mam trochę kaszel. Jestem lekko przeziębiony.
Ja w ogóle kiedyś myślałem, że mam dobre owocki, a to jest Pink Lily i z tego się cieszyłem.
I to w ogóle jeszcze, po co ty jeszcze duriana masz? Nie ma nic dobrego.
No bo dla mnie to jest dobre.
To jest total słabe. Jest Godly Sprinkler.
O, to idę.
Ja mam już mało robuxów. Jezu, jak to się świeci. Co to się w ogóle stanęło? Co tu się odwaliło? Co to jest? Coś tu się odwaliło. No nie wiem co. Co to za łapka lewitowana?
Jest Godly. Ja mam w ogóle Lightning Roada.
Też mam.
A co daje ten Lightning Road?
Nie wiem. A ten, że jak jest burza, to ci jak piorun tam strzeli, to masz takie zaznaczone kółko i ten sygnał jakby piorunowy ci rozniesie po tym całym okręgu.
Pepper, ej, będę miał dużego tego. Dużego, pierwszy duży pepper. Znaczy chodzi, że ta roślinka. Nie owoc, tylko
Ja nie wiem, ile mam peperów, bo tego jest tutaj ogrom.
pepper 8 kilo.
Ja mam ten Purple Dahlia, Pink Lily, Lilac, Starfruit, Foxglove Rose, brzoskwinka, nektarynki i Hive Fruit. I to w ogóle to lecę zebrać z tego. Kurde, myślałem, że coś u mnie lata, to ta pszczoła tam.
Po co ja mam kaktusy? Ja dzisiaj kupowałem kaktusy, ale nie wiem, czy się...
Na ciul kaktusy.
Kaktusy, ale beanstalki to się...
No.
Tylko najgorsze jest wchodzenie.
Wszedłem.
Ja nie wiem, czy będę robił live'y.
Ej, nie no, było można robić.
Może później. Może później.
Na live'ach? Giveaway.
Może później.
Giveaway.
Właśnie, prędzej to na live'ach będę robił giveawaye.
No.
Bo jakby nie będę cały czas nagrywał Grow a Garden, bo to trochę polega na tym, że kupujesz, sadzisz, zbierasz, kupujesz, sadzisz, zbierasz.
Patrzę CD.
Otwierasz jajka. Otwierasz jajka, sprzedajesz rzeczy. Robuxów trochę wydałem na to. Szczególnie ja nie wiem, czy się opłaca kupować to automatyczne. Nie, nie opłaca się kupować automatycznego. Na pewno będzie jakiś filmik, że będziemy kradli rzeczy od typków. Na pewno będzie.
No, ja też. Jak będzie coś dobrego, to ja na.
Na pewno będzie, na pewno będzie, że będziemy chodzili na publiki i kradniemy rzeczy. Tylko oby nie było tak, że oni kradną od nas.
To zależy, ja mogę jedną. No, nie no, ode mnie to mogą.
Właśnie od ciebie tak średnio, bardziej ode mnie.
Ja też. Tylko żeby to się opłacało, jakby.
Coś mam do góry. Grape'a mam jakiegoś.
Bo jakby to kosztowało 2 miliony, to by strata.
Kosztowało?
Kosztowało, mówię.
Kosztowało. O, to są moje inventory.
Ile ty masz grape'ów?
Nie wiem.
Dużo.
Ale seedów
No.
obliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, pięć.
Nie no, 37 kosztuje. Czy chcesz przedmiot weź od gracza i masz coś takiego?
Nie.
Masz no, jakby, żeby to się...
Mam Pollinated Mango. Pollinated Mango mam.
Tylko żeby się to opłacało. To jest najgorsze, że jakbyśmy to brali i to nam by się nie opłacało.
Do góry mam Gold Beanstalki, wiesz? Ale one są sfaworytowane, więc nie możesz.
A na przykład jakby to nie kosztowało nawet biliona.
Aż tak nie możesz nich zabrać. Nie, ja muszę je przytrzymać, żeby zarobiły. A w ogóle to coś tam widziałem na TikToku, że niby ma powrócić noc. Noc ma niby powrócić.
Ale, a! Aha!
W tym update'cie niby.
Ale pepera masz.
Ale nie wiem, czy akurat w tym update'cie, ale potem ma noc powrócić.
Ej, jakbym miał... Wiem, ale jakbym miał coś od ciebie ukraść, to tutaj kakao. Wet.
A.
Bo on...
<laughs> Na serio?
No.
On jest do dupy.
Naprawdę?
One nad miliona nie będzie kosztowało.
Masz coś lepszego od niego? Masz coś lepszego od niego?
No, złote beanstalki tutaj.
Co? Gdzie?
Tutaj do góry.
A bo ten... Aha, o seedy.
Dobra, sprawdzę seedy. Nie ma nic.
Nie ma. A jakby był bean... A tylko bambu.
Ja bambusów już nie kupuję. Ale one są z faworytulem zrobione, więc aż tak nie okradniesz mi.
No to... To są... I kupiłem bambusy i ich nie mam. A tu...
Jak coś, to filmy nie będą codzienne. W tygodniu prawie chyba w ogóle nie będzie, bo wtedy do szkółki niestety.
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 Niestety. O chłopie, Pepper mi urósł. Największy.
Burza jest. Trzeba internet podłączyć.
O chłopie, 15 kilo. Ile już trwa ten film?
A nie, albo ja wiem. Nie chcę mi się sprawdzać. To był taki film zapoznawczy, więc na dzisiaj może to było tyle.
Tak.
Więc elo i narazka. Może jutro na pewno wleci jakiś film i elo!
Hello. No.